Siema wszystkim, dzisiaj zagramy w grę Slender. Celem naszej gry jest zebranie 8 kartek. A więc zaczynajmy. Starajmy się używać jak najmniej latarki i jak najmniej biegać na sprincie, bo Slender nas szybko dopadnie.
Nie obracaj się w drugą stronę.
Ciemno tu trochę. Lekki dreszczyk emocji. Gdzieś tu powinna być pierwsza kartka, ale na razie jej nigdzie nie widzę. O, jest. Mamy pierwszą kartkę. No escape.
Chyba nie zmieścisz się.
Nie wiem, co to znaczy, ale... Nie, to nie jest kartka. W najbliższym czasie na pewno go zobaczymy, ale na razie nic nie widać. O, jest tam, nie, uciekamy. Stał tam. Pewnie za pierwszym razem nie uda mi się zebrać za dużo kartek, no ale cóż. Znowu tam był. Jezus, zawału dostanę. Goni nas. Był tam. Za dużo pewnie nie pogramy, ale... Uff. Nie ma go. Zniknął.
Schodź w lewo, bo nie pęcherz.
O, jest druga kartka. Offside.
Lol.
Na razie najwięcej udało mi się zebrać tylko dwie kartki. Znowu tam był, jest. Uciekajmy.
Wolf, wolf.
Jezus. Uff.
Tu może kartka. O, jest trzecia.
Szybko je znajdujesz.
It came from the forest. Jakie dźwięki, im więcej i więcej zdobędziemy kartek, tym straszniejsza muzyka w grze. Im więcej kartek zbierzemy, tym bliżej nas jest Slender. Czwarta kartka.
Radzę uważać.
Jeszcze żyjemy.
Coś tam złego ci nie
Idę tu już drugi raz, ale cztery kartki to i tak sukces.
jest.
Nie ma go. Na razie go nie ma. O, tu może coś będzie, jakaś kartka. O, jest. Piąta. 5 kartek to sukces. Do 6 może dobijemy. Będziemy mieli szczęście. Wiem, że nie wolno się obracać, ale trochę się boję.
Tutaj już byliśmy. Idziemy dalej. O, Jezus, był tam. Uciekajmy. Pewnie szóstej kartki już nie zbierzemy. Dopadnie nas. Nie ma go. Krążymy w kółko. Tu jeszcze nie byliśmy. Tutaj też byliśmy. A nie, nie byliśmy. Jest. Szósta kartka. No jak ja stąd mam wyjść teraz? Już po mnie. Jezus. Co robić? O, no i przegraliśmy po nas. Jak widać, Slender to straszna gra. No ale dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobała. Proszę o subskrypcję.